Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Mam dzisiaj dla Ciebie krótką praktykę jogi na stojąco dla początkujących. Witaj na moim kanale, jeśli jeszcze się nie znamy. Nazywam się Kat, jestem nauczycielką jogi oraz trenerką metody E F T. Nasza dzisiejsza praktyka jest dla osób początkujących, jak zresztą większość praktyk na moim kanale. Jest na tyle łagodna, że osoby starsze, osoby z nadwagą czy z osoby w rekonwalescencji wciąż powinny być w stanie ją wykonywać, ale jeśli jest problem z balansem, to może się przydać, żeby sobie postawić gdzieś obok krzesło, z którego w miarę możliwości trzeba będzie skorzystać, chyba że praktykujesz obok ściany, to nie trzeba. Dobrze, zacznijmy sobie najpierw od takiego szybciutkiego ugruntowania się. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w taki sposób, żeby Ci było wygodnie. Połóż jedną rękę na brzuchu, jedną rękę na sercu. Jeśli czujesz się z tym bezpiecznie, zamknij oczy, możesz też rozluźnić swój wzrok. I chciałabym zaprosić Cię do tego, żebyśmy po prostu wzięły sobie razem trzy głębokie oddechy. Jeśli to możliwe, wdech przez nos, a wydech przez otwarte usta, ale w jakikolwiek sposób możesz głęboko oddychać, jest ok. No to zaczynamy. Dobrze, puść luźno ręce, otwórz oczy, bądź skoncentruj znowu Twój wzrok i postaw stopy w miarę blisko siebie. One nie muszą być złączone, złączone, ale tak troszeczkę, troszeczkę bliżej. I zaczniemy od przygotowania naszych stawów w nogach do w ogóle dzisiejszej praktyki. Zacznijmy od tego, że ugniemy nogi w kolanach, tak? Czyli wtedy naturalnie nasze kolana idą do przodu. I teraz nasze ugięte kolana wyślemy na lewą stronę. Dobrze? I z tego miejsca wyprostujemy kolana. A teraz ugniemy nasze kolana na prawo i ugięte kolana do przodu, ugięte kolana na lewo i prostujemy. Uginamy kolana na prawo, do przodu, na lewo i prostujemy. Tak? Czyli cztery ruchy. I kontynuujemy. I jeśli potrzebujesz, rozbijaj sobie dalej na cztery części, a jeśli jesteś w stanie, zobacz, albo zobacz, czy jesteś w stanie upłynnić ten ruch, tak? I sprawdź, żeby zaczęły się toczyć takie kółeczka. Może spróbowałaś i zgubiłaś się, spokojnie wróć do rozbicia tego ruchu na cztery części i kręcimy sobie. Bardzo dobrze. Jeszcze kilka razy na tą stronę. Tak, czyli kręcimy teraz e, Pięknie. Dobrze, następnym razem jak kolana będą proste, zatrzymaj się i teraz zrobimy w przeciwnym kierunku. Ugnij lekko kolana, wyślij, wyślij ugięte kolana na prawą stronę, wyprostuj. Ugnij kolana na lewo, do przodu, na prawo i prosto. I kontynuujemy. Albo rozbite na cztery części, albo upłynnimy. To jest jedno z moich ulubionych ćwiczeń, które wykonuję praktycznie codziennie, nawet kiedy nie praktykuję jogi, bo w bardzo fajny sposób rozgrzewa i naoliwia nasze stawy w biodrach, w kolanach i w kostkach. Jednocześnie uczy nasze ciało koordynacji pomiędzy tymi stawami. Tak? Bo na początku, kiedy jeśli robisz to po raz pierwszy, to najprawdopodobniej jest to dla Ciebie dosyć trudne, nieporadne, ale z czasem, kiedy ta płynność się pojawia, to to przekłada się na to, że na przykład kiedy idziesz po ulicy i się potkniesz, to koordynacja pomiędzy Twoimi właśnie biodrami, kolanami i kostkami będzie dużo lepsza i dzięki temu jest mniejsza szansa na to, że zrobisz sobie kuku. Dobrze, pięknie. Zatrzymamy się. Teraz ja stanę bokiem, żeby lepiej było widać, co zrobimy następne. Naszą lewą stopę postawimy do przodu pod takim lekkim kątem, mniej więcej czterdzieści pięć stopni, na tyle, na ile dla Ciebie wygodnie. Ugnij lekko nogę w kolanie, następnie przenieś ciężar ciała do przodu i poczuj, jak odkleja się wewnętrzna część stopy. I wyprostuj nogi. I ugnij, przenieś ciężar ciała do przodu. I wyprostuj, odłóż całą stopę. Tak? Czyli kiedy przenosisz ciężar ciała do przodu, poczuj, jak wewnętrzna krawędź tej stopy, na której idziesz do przodu, odkleja się. No to tam będzie pół centymetra, centymetr. Tak, poczuj, co tu się dzieje w kostkach, w kolanach. Oddech jest spokojny. Bardzo dobrze. Zatrzymamy się. Zmienimy stronę. Postawimy teraz prawą stopę do przodu pod lekkim kątem i ugniemy kolano, przeniesiemy ciężar ciała do przodu, wewnętrzna krawędź stopy się odkleja i wracamy. I kołyszemy się. Kiedy przenosisz ciężar ciała do przodu, stopa z tyłu, pięta z tyłu się najprawdopodobniej lekko unosi. Bardzo dobrze. Tak, teraz wzmacniamy, rozgrzewamy nasze kostki.
Pięknie, ostatni raz. Dostawimy stopę do stopy, wstrząśniemy jedną, wstrząśniemy drugą. I teraz tutaj już możesz skorzystać em, z pomocy jakiegoś narzędzia. Teraz tutaj już możesz skorzystać ze ściany bądź krzesła, jeśli trzeba, ponieważ będzie troszeczkę balansu. Najpierw rozłóż ciało, ciężar ciała na obydwie stopy. Następnie przenieś go na Twoją lewą nogę, prawą nogę ugnij w kolanie i sięgnij do tyłu ręką i złap za stopę. Tutaj możesz tą ręką się trzymać czegoś obok Ciebie. Tak, i z tego miejsca tutaj kolano będzie chciało się trochę rozleść. Postaraj się delikatnie ściągnąć kolano bliżej do drugiego. Piętę przyciągasz łagodnie do pośladka. Tutaj też bark się otwiera. Oddech jest spokojny. Dobrze, pamiętaj, możesz się trzymać. Wolę, żebyś się trzymała czegoś, niż co chwilę wypadała z pozycji i wracała. I teraz puścimy stopę i przeniesiemy nasze prawe kolano do przodu i albo obejmiemy je jedną ręką, jeśli się czegoś trzymamy, albo jeśli mamy balans, dwoma rękoma. I teraz stopę obciągniemy, a następnie uniesiemy palce do sufitu. I w dół, i w górę. I tak jeszcze ze dwa, trzy razy. Bardzo dobrze. Oddychaj spokojnie, jeśli balansujesz, skup się na jednym punkcie przed sobą. I zrób parę okrążeń, tak? Czyli pokręć stopą. Poczuj, co tam w kostce strzela, co się dzieje. I w drugą stronę. Bardzo dobrze. Odstaw nogę, wstrząśnij jedną. Przeniesiemy teraz ciężar ciała na naszą prawą nogę i przyciągniemy lewą piętę do pośladka. Łapiemy się czegoś, jeśli trzeba. U. <laughs> Delikatnie ściągamy kolanka. Nawet jeśli generalnie masz dobry balans, to każdemu zdarzają się dni, gdzie ten balans znika. Ja generalnie mam całkiem dobry, ale też mam momenty, gdzie czasami się chybię i kołoboczę, jak nie wiadomo co. Więc nie ma w ogóle żadnego wstydu skorzystania z pomocy, podpierania się, korzystania z pasków, klocków. Dopasowujemy jogę do naszego ciała, a nie na odwrót. Puszczamy stopę, przyciągamy do, w kierunku klatki piersiowej albo się trzymamy jedną ręką. U, no widzicie właśnie, zapeszyłam. I obciągamy stopę i unosimy do góry. I w dół, i w górę. I jeszcze kilka razy. Spokojny oddech. I parę obrotów na jedną stopę.
I na drugą. Znowu się kołyszę. Dobrze. I puszczamy stopę, strząsamy jedną nogę, drugą, trzecią. Damy nogę, nogą chwilkę odpoczynku. Rozstawimy ciężar ciała na obydwu stopach, na szerokość bioder mniej więcej. Całe ciało aktywne, rzepki podciągnięte, pośladki aktywne, mięśnie brzucha, łopatki ściągnięte, ręce aktywne wzdłuż kręgosłupa. Piękny, długi kręgosłup, przez czubek głowy wyciągamy do góry. Jeśli jest Ci ciężko unieść ręce nad głowę albo nie jesteś w stanie, zostań tutaj. A jeśli możesz, to wyciągnij teraz ręce do góry, do góry, do góry, do, do góry, do sufitu. Oddychaj spokojnie, czuj jak całe, calutkie ciało się wyciąga. Piękna góra, możesz stanąć na opuszkach palców, jeśli lubisz balansować. Całe ciało ciągnie do góry pięknie. Bardzo dobrze. I powolutku odstawiamy stopy. Jeśli ręce były w górze, to puszczamy. Teraz weźmiemy naszą prawą stopę i postawimy ją z tyłu za lewą. Zwróć uwagę, że palce mojej stopy z tyłu są skierowane do mojej pięty. Tak najprawdopodobniej będzie Ci najwygodniej, ale znajdź sposób, w jaki Ci odpowiada. I tak, noga z tyłu wyprostowana, noga z przodu ugięta. Teraz, jeśli nie jesteś w stanie unieść wyprostowanych rąk do góry, złap się lewą dłonią za prawy nadgarstek i zrób coś takiego. Tak, czyli połóż sobie tutaj rękę na głowę. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, możesz po prostu złapać się za ramiona i tutaj się lekko przechylić, więc po prostu zrób cokolwiek jesteś w stanie, żeby tutaj rozciągnąć ten prawy bok. A jak możesz unieść ręce, złap się lewą dłonią za prawy nadgarstek i zrób z siebie taki rogal, księżyc. Tak, pamiętaj, nie musisz unosić tych rąk, naprawdę znajdź po prostu co możesz, tak? Jakikolwiek kształt Ci odpowiada, żeby tutaj ten bok przykurczyć, a ten rozciągnąć. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech powolutku. Ręce wracają do góry i w dół. Dostawiamy nogę, wstrząsamy. Jak mnie znasz, to wiesz, że ja lubię zawsze wszystko wstrząsać. Ręce i nogi. W taki sposób moim zdaniem najlepiej puszcza się napięcie. Dobrze, druga strona. Postawimy teraz lewą nogę za prawą Noga z tyłu wyprostowana, z przodu lekko ugięta. I znowu robimy to samo, jeśli jesteś w stanie tylko zrobić to, jak najbardziej w porządku. Tutaj ja tutaj już czuję, że coś się dzieje. No ale jak możesz wyciągnąć ręce za głowę i bardziej rozciągnąć Twój lewy bok, no to jak najbardziej zapraszam. I oddychaj spokojnie. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech powolutku, wyjdź z rogala. Najpierw górna część ciała i potem nogi. Wstrząsamy jedną i drugą. Znowu będziemy troszeczkę balansować, więc jeśli potrzebujesz, ustaw się bokiem do ściany, tak żeby móc Twoją lewą ręką się oprzeć. Najpierw ciężar ciała równomiernie rozłożony, następnie przenosimy go na lewą nogę i unosimy prawą nogę do góry. Zwróć uwagę na to, że moja prawa stopa jest aktywna, rękę możesz oprzeć na udzie, możesz mieć luźno, tutaj możesz się trzymać, tu się możesz trzymać, gdziekolwiek jest Ci wygodniej. Pamiętaj o oddechu. Skieruj teraz Twoją e, aktywną stopę do wewnątrz, następnie ją wyrównaj i skieruj ją na zewnątrz i wyrównaj. Do wewnątrz, wyrównaj, na zewnątrz i wyrównaj. I kontynuujemy. Być może jesteś w stanie upłynnić ten ruch, sprawić, żeby stało się, płynął jak takie wahadło, tak? I myśl o tym, że tutaj Twoja kość udowa po prostu obraca się do wewnątrz i do zewnątrz. Tutaj dużo więcej się nie dzieje. Pewnie już coś boli, coś pali, coś mięśnie pracują spokojnie. Pamiętaj, zawsze możesz sobie zrobić przerwę. I odstaw nogę, wstrząśnij jedną, wstrząśnij drugą, trzecią i czwartą. Wróć do góry, równomiernie rozłożonego ciężaru ciała na obydwie nogi. Następnie przenieś go na prawą nogę, unieś lewą nogę, podeprzyj się, jeśli trzeba, więc zmień e, ułożenie ciała. <coughs> Stopa jest aktywna, stopa do wewnątrz, wyrównaj, na zewnątrz, wyrównaj, do wewnątrz, wyrównaj, na zewnątrz, wyrównaj. I jeśli możesz, upłynnij. Tak, znowu kość udowa obraca się do wewnątrz i na zewnątrz. Oddech spokojny, zrób sobie przerwę, jeśli potrzebujesz. Bardzo dobrze, odstaw nogę, wstrząśnij sobie.
Pięknie, zrobimy sobie teraz skłon do przodu, mięciutki. Mięciutki skłon. Dlatego nogi są mniej więcej na szerokość bioder, tak jak jest Ci wygodnie. Zdejmę na chwileczkę sweter, żeby było dobrze widać, co ja tutaj robię. Tak, piękny, długi kręgosłup, ciężar ciała równomiernie rozłożony, łopatki ściągnięte do siebie. Weź głęboki wdech. Na wydechu broda zaczyna zbliżać się do mostka i powolutku składamy się do skłonu. Kręg po kręgu idziemy. Kolana są ugięte. Tak mocno ugięte, jak potrzebujesz. I zejdź do swojego maksimum z miękkim kręgosłupem i ciężką głową. Być może dotkniesz podłogi, a może nie, może nawet nie dotkniesz kolan. Gdziekolwiek jesteś, jest ok. Miej ugięte kolana, głowa ciężka. I z tego miejsca złap się za łokcie, za przeciwne łokcie i pokołysz łagodnie ciało z lewej na prawą. Bardzo dobrze. Łagodnie się kołyszemy z czułością, z miłością. I zatrzymujemy się. Puszczamy ręce z powrotem w kierunku ziemi i na następnym wdechu kręg po kręgu idziemy do góry. W pewnym momencie odwiną się ramiona.
Głowa ostatnia. Daj sobie moment na to, żeby poprawić ciuchy. Niech się wyrówna przepływ krwi w głowie. Może się od tego delikatnie w głowie kręcić. To jest jak najbardziej normalne. To mi było ciepło, już mi nie jest. <laughs> Dobrze, kochani, rozstawimy sobie nogi teraz troszkę szerzej niż na szerokość bioder. Skierujemy palce u stóp na zewnątrz, na tyle, na ile Ci wygodnie, na ile wygodniej potrafisz, żeby wciąż czuć się dosyć zbalansowanym, tak, że tutaj nie polecisz do tyłu, do przodu. Połóż ręce na biodrach i zejdź do takiego półprzysiadu. Nie schodź do maksimum swoich możliwości. Tak, zatrzymaj się tutaj. Podwiń pod siebie delikatnie ogon, tak, czyli wzgórek łonowy idzie tutaj do przodu, tyłeczek nie wystaje do tyłu i możesz się delikatnie pobujać z lewej na prawą. Bardzo dobrze. Pięknie. Zatrzymaj się. Wyprostuj nogi w kolanach. Teraz skieruj palce u stóp do wewnątrz. Ręce dalej zostają na biodrach. Weź głęboki wdech, wyciągnij kręgosłup do góry.
A na wydechu wykonaj skłon do przodu z prostym kręgosłupem tym razem. Idziesz tak daleko, jak jesteś w stanie. Możesz się oprzeć rękoma o uda, o piszczele albo o podłogę, jeśli sięgniesz do podłogi. Zwróć teraz uwagę na to, czy ciężar Twojego ciała nie jest przeniesiony na pięty i czy tyłek nie wystaje za bardzo do tyłu. Jeśli czujesz, że tak jest, delikatnie postaraj się wyrównać ciężar ciała na całe stopy. Bardzo dobrze. Pamiętaj, możesz mieć lekko ugięte kolano, no nie muszą być zablokowane, wyprostowane. Ja w takich ruchach, ja generalnie we wszystkim lubię się zawsze lekko pokołysać. Również naprzemiennie ugiąć lekko kolano, doprostować przeciwną nogę. I wszystko, co robisz, rób z czułością, ale niech będzie taka ciekawość w ciele. Taka mini eksploracja. Dobrze, i zatrzymaj się, ugnij lekko nogi w kolanach, połóż ręce na biodrach i powolutku idziemy do góry. Pięty do pięt, palce do palców, aż dostawimy nogi do siebie. Zatrzymamy się, wstrząśniemy nogę jedną i drugą. Dobrze, ustawię się teraz bokiem do Was, żeby Wam pokazać pozycję krzesła. Nogi na szerokość bioder albo razem, zależnie jak Ci jest wygodnie. I e, ja będę w tym wariancie unosić ręce do góry nad głowę, ale jeśli nie jesteś w stanie unieść rąk do góry, możesz po prostu złączyć je w taki sposób przed sercem. Weź głęboki wdech, wyciągnij ręce albo do góry, albo przed serce, a na wydechu usiądź w niewidzialnym krześle. I teraz uwaga tutaj. Patrzymy na plecy. Tendencja będzie taka, żeby kuperek wyskakiwał. Tu się robi wgłębienie w lędźwiach. Chciałabym zwrócić uwagę na to, żeby teraz podciągnąć ogon pod siebie. Wzgórek łonowy idzie tutaj do przodu i tutaj plecy stają się płaskie. I spokojnie tutaj oddychamy. Wiem, że jest ciężko. Niewygodne krzesło nie bez powodu się tak nazywa. Głęboki wdech. I wydech. Wychodzimy. Bardzo dobrze. Oddech odpoczynku. I wydech. Wdech, unosimy ręce do góry, bądź łączymy ręce przed sercem. Na wydechu siadamy w nasze krzesło. Podwijamy pod siebie ogon, wzgórek łonowy do przodu. Oddychamy w naszym krześle. Głęboki wdech.
I wydech. I jeszcze jeden wdech. I na wydechu na ugiętych kolanach skłon do przodu. Miękko, mięciutko, głowa ciężka, kręgosłup miękki. Możesz się pogłaskać z tyłu po nogach. Tak, ugłaskać, ukochać tyły Twoich nóżek. Tak ciężko pracują. Tak. Dobrze. I na następnym wdechu kręg po kręgu. Idziemy do góry. Głowa ostatnia. Na wdechu rozkładam ręce szeroko na boki, jakbyśmy chcieli objąć cały świat. A na wydechu obejmujemy samych siebie. Przytulamy policzek do tego ramienia, które jest na górze. Ściskamy, kołyszemy. Wdech, ramiona na boki znowu. Wydech, obejmujemy się przeciwnym ramieniem w górze, policzek do niego ściskamy, kołyszemy, kochamy. Wdech, ramiona na boki. Wydech, złącz ręce i skieruj je w okolice czoła. Pozytywne, pełne miłości myśli. Ręce przed usta, pozytywne, pełne miłości słowa. Przed serce, pozytywne, pełne miłości uczucia. Daj sobie teraz moment na to, żeby podziękować sobie za to, że znalazłaś czas na dzisiejszą praktykę. Ja również Ci dziękuję za Twój czas i Twoje zaufanie. Namaste. Zapraszam do zapisania się do kanału. Nowe wideo jest co tydzień. Mamy również metodę terapeutyczną E F T. Jeśli dobrze Ci się ze mną ćwiczyło, polub proszę to wideo i będę bardzo wdzięczna, bardzo szczęśliwa, jeśli zostawisz mi komentarz. Jestem bardzo otwarta na to, na, na Wasze sugestie, na to, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale pod kątem jogi. No więc jeśli jest coś, chodzi Ci coś po głowie, coś, co chciałbyś, żeby ktoś dla Ciebie stworzył, to pisz. Bardzo chętnie spróbuję to zrobić. Na tą chwilę dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce. Pokój, kochani.